Cześć, to ja, Mila, a to jest mój magiczny mur, który może zamienić się we wszystko, co zechce. Hej, tata, grać! W tej chwili jestem zajęty, moi drodzy. Proszę cię tak. Zagram później, przyrzekam. Kurwa, <grymne> <grymne> Ciocia Augustyna! <grymne> Witaj, skarbie. Znalazłam to dziś na strychu. A kto to jest? Ja i twój tatuś, gdy byliśmy dziećmi. <grymne> <grymne> e? Obejrzę później, bo teraz nie mam czasu. Weź to zdjęcie. Co było, nie wróci. Do widzenia! Dziękuję! Jest śliczne! Tatuś! <grym> – <grym> Tak! Tata był fajnym chłopcem. Co było, już nie wróci. Ale dzięki mocy stróża czasu możemy ruszyć w przeszłość. Stróżu czasu. Proszę zabierz nas w przeszłość, gdy tata był mały. I jest w opałach. Morfu, zamień się szybko w spycharkę, żeby go odkopać. Gawciu, znalazłam cię, Hej. Bawiłem się tu w chowanego. Uwielbiam to. Oh. <ścoughs> Jestem Luis. A ja jestem jego siostrą Augustyną. Jak ci na imię? Jestem Mila. A to mój magiczny pupilek Morfu. Potrafi zamienić się we wszystko. Raju, ale super. No coś takiego. Spójrzcie na to. Klaso, dasz mi zjechać? Witajcie! Patrusz, ciocia! Augustyna i Luis? E, a co wy tu robicie? Chcemy znowu się bawić! Hurra! Zerwite! Do widzenia Kochani, w co się pobawimy? No to może w chowanego Luis? Znaczy, tato? Kiedyś bardzo to lubiłem